Mieściły na naszej sali, to jest integracja, zjednoczenie, więc ja apeluję do Was wszystkich, zjednoczenie ponad podziałami, przystąpmy wszyscy patrioci do, do wspólnej koalicji, która ma walczyć z, z tą klasą rządzącą i tą opozycją parlamentarną. A jeśli ktoś tego już nie chce zrobić, to proszę Państwa, zjednoczmy się dla referendum. Zjednoczmy się dla referendum. I ja chcę Państwu powiedzieć, że ten podmiot gospodarczy, do którego my się zwrócimy i on nie przystąpi do tego poparcia, dla tego zjednoczenia dla referendum, to będzie papierek lakmusowy, co właściwie dany podmiot sobą reprezentuje. Proszę Państwa, my tu mówimy o planie naprawczym. Gdybyśmy dzisiaj zrobili jednopunktowy plan naprawczy, jednopunktowy, załatwiamy dziewięćdziesiąt procent problemów wszystkich Polaków. Uwolnić nasze zasoby naturalne, wydobywać to, co mamy pod ziemią, yy, przetwarzać to w finalne produkty i wtedy yy, będziemy za dwie dekady bogatym narodem. Dziękuję bardzo.